Cześć, tu MacGuffin. Statek z setkami ludzi rusza w podróż trwającą sto lat, aby zasiedlić odległą planetę. Dzisiaj pokażę wam amerykański miniserial telewizyjny z elementami science fiction z dwa tysiące czternastego roku pod tytułem Ascension. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim strach przed potencjalnym zniszczeniem planety przez broń jądrową skłonił amerykański rząd do rozpoczęcia projektu o nazwie Ascension. Składał się on z ogromnego samowystarczalnego statku kosmicznego, na pokładzie którego było sześćset ochotników, zmierzających aż do Proxima Centauri, gdzie mieli zasiedlić nową planetę. Podróż ta miała trwać sto lat. Teraz mamy rok dwa tysiące czternasty, a projekt nadal jest utajniony przed ogólną populacją. Częstym jest to, że dziennikarze dokuczają Harrisowi, synowi założyciela Ascension, pytając go o plotki dotyczące projektu, ale Harris zawsze odpowiada, że statek nigdy nie został uruchomiony. Jego ojciec Abraham żyje jeszcze, ale udar zmusił go do życia na stałe w domu opieki, a Harris przejął ten projekt. Ascension prosperuje, jest teraz wypełniona o dwie generacje więcej, ale również została podzielona ze względu na klasę społeczną. Zamożne rodziny mają najlepsze posady i luksusowe życie na górnym pokładzie, podczas gdy biedni pełnią służbę i mogą przebywać tylko na dolnym pokładzie. Na pięćdziesiątą pierwszą rocznicę statek urządza ogromną imprezę, aby świętować przekroczenie punktu bez powrotu. Lorelei zatrzymuje się na dolnym pokładzie, aby odwiedzić Stokesa, który wręcza jej tajemniczą paczkę. Następnie Lorelei dołącza do imprezy, gdzie znajduje swoją siostrę Emily. Spędzają czas z oficerem wykonawczym, Goltem. Emily jest zamężna, ale ma romans z Goltem. Tylko po to, aby być irytującą Lorelei, całuje Golta, zanim udaje się na basen. Krista zauważa to, że Lorelei nie ma na imprezie i idzie jej szukać, tylko po to, aby znaleźć ją martwą. Niedługo potem Gold, mąż Emily, Duke i kapitan William zostają wezwani, aby obejrzeć ciało. Doktor Juliet mówi, że wygląda na to, że Lorelei dostała w głowę, ale Gold zauważa ślady lin na jej nadgarstkach i podejrzewa przestępstwo. William nie chce paniki na statku, dlatego prosi Golda o prowadzenie tajnego śledztwa. W międzyczasie Krista przechodzi przez stan szoku z powodu tego, co widziała, i zostaje przyjęta do medycznego bloku oraz dostaje środek uspokajający. Nagle Krista zaczyna drżeć w łóżku, mówiąc, że oni obserwują i że globus widzi wszystko, co skłania Juliet do uśpienia jej. Gdzieś na statku tajemnicza postać maluje słowa brak przyszłości na ścianie. Później Gold sprawdza kamery monitoringu i dowiaduje się, że plaża jest martwym punktem.
Nie ma także żadnego dowodu na wejście ani wyjście kogokolwiek z obszaru na kamerach korytarzowych. Co nie wyjaśnia, jak Lorelei tam się znalazła w pierwszej kolejności. Emily przychodzi, aby powiedzieć Goldowi, że Lorelei spotkała się w tajemnicy z chłopakiem o imieniu James, ponieważ pochodzi z dolnego pokładu. Wieczorem zamordowana Lorelei była z nim, a Emily próbowała ją przekonać, aby przestała się z nim spotykać, ale musiała milczeć, gdy Lorelei groziła powiedzeniem o romansie Duke'owi. Kiedy wyniki sekcji zwłok są gotowe, Juliette przynosi je kapitanowi, wyjaśniając, że Lorelei była rozbawiona z kimś przed swoją śmiercią. Jest także rana kłuta na podniebieniu jej jamy ustnej, zrobiona małym, ale potężnym pociskiem, potwierdzając, że to nie był wypadek. William teraz martwi się, ponieważ nie powinno być broni na pokładzie statku i dzieli się tą informacją z Goldem, który zgadza się wysłać raport na Ziemię. Następnie Gold idzie do biblioteki, aby wypożyczyć kilka książek o rozwiązywaniu tajemnic. Bibliotekarka Ophelia mówi, że ostatnią rzeczą, którą Lorelei wypożyczyła, był kaseton z roku trzydziestego pierwszego, kiedy pożar, który zabił jej rodziców, miał miejsce, ale zwróciła pudełko bez taśmy. W międzyczasie Juliette zostaje wezwana, aby ponownie sprawdzić Kristę, ponieważ została znaleziona leżąca i niechętna do rozmowy z nikim. Jednak gdy tylko Krista widzi Juliette, mówi, jak bardzo podoba się jej naszyjnik. Rozmowa dotyka tematu ich podróży, ale Krista wspomina, że tam nie ma życia i że powinni wrócić na ziemię, aby uniknąć śmierci. Tymczasem ludzie Goata wreszcie odnajdują Jamesa. Przyznaje, że widział Lorelei w dniu imprezy, ale że to było dużo wcześniej i mieli kłótnię, ponieważ Lorelei nie chciał iść z nim na imprezę. James nie widział jej więcej i zdecydowanie nie spędził z nią czasu. Następnie Gold idzie zapytać Kristę, czy wie coś. Krista sądzi, że Lorelei poszła na plażę, bo bała się kogoś, a nie Jamesa, który był dla niej miły. Krista także wie, że Lorelei twierdziła, że zna prawdę, gdy Gold pyta ją o to, co powiedziała Juliette. Krista mówi, że czuje się, jakby po prostu widziała rzeczy. Następnie Gold odwiedza Jamesa i wypuszcza go, ponieważ jego alibi zostało potwierdzone. Następnie używa kamer monitoringu, aby odkryć, że idzie na plażę. Gold dołącza do niego tam, aby zadać więcej pytań, ale James twierdzi, że nic nie wie o taśmie z biblioteki. Gdy Gold wyraża wątpliwości co do tego, że Lorelei zginęła na plaży, odkrywają tajemnice przejściowe, które wyjaśnia, jak tam dotarła, bez widzenia jej przez kamerę. Tymczasem Krista idzie na pokład gwiazdowy i krzyczy w stronę nieba: przestańcie nas obserwować, nie boję się was. Na ziemi Harris otrzymuje wiadomość o morderstwie. Jego asystent Carillo uważa, że powinni poinformować dyrektora, ale Harris odmawia, ponieważ nie chce, aby projekt jego ojca został splamiony. Gold i Duke schodzą tajnym przejściem i znajdują litery N F namalowane na ścianie oraz zeszyt ukryty jako książka z poezją. Podążając za plamami krwi na podłodze, znajdują także miejsce, gdzie zamordowano Lorelei.
Zabierają zeszyt do Williama, który potwierdza, że te notatki to mapy dla nawigacyjnego komputera i systemu filtracji wody, które zepsuły się kilka tygodni temu. To potwierdza, że był to sabotaż. William daje im pozwolenie na przeszukanie statku. Kiedy strażnicy zaczynają przeszukiwać dolny pokład, Stokes sprzeciwia się nalotowi i wzywa swoich ludzi do rozpoczęcia walki. Spotkanie zostaje przerwane, gdy alarm ogłasza, że statek zbliża się do ogromnej burzy radiacyjnej i wszyscy muszą pozostać w swoich kapsułach do czasu jej przejścia. Pancerze ochronne, które mają chronić statek, są zablokowane, więc Gold idzie szukać elektryka z dolnych pokładów. Aby to naprawić, James korzysta z chaosu, aby poprosić Norę, aby poszła z nim na plażę, ponieważ Lorelei powiedziała mu, że tam coś ukryła i już nie ufa oficerom. Razem zanurzają kilka rur pod wodą i znajdują taśmę, którą Lorelei tam zostawiła w słoiku. Wyatt podaje Christie lekarstwo, aby zapobiec atakowi paniki i zostawia jej naszyjnik, aby sprawić, żeby się czuła bezpieczna. Po walce ze zwarciem elektrykowi udaje się naprawić pancerze, a on korzysta z tego momentu prywatności, aby powiedzieć Goltowi, że widział, jak Stokes podarował Lorelei broń w dniu imprezy. Wszyscy biegną do swoich kapsuł radiacyjnych, aby czekać, aż statek przejdzie przez burzę, ale Christa widzi osobę w kombinezonie przeciwpromiennym, wchodzącą do jej pokoju i zabierającą naszyjnik. Chwilę później burza mija, a życie wraca do normy. William dowiaduje się o historii elektryka i zezwala strażnikom na przeszukanie miejsca pracy Stokesa. Znajdują broń w wiadrze, a Stokes przysięga, że został uwikłany, ale i tak zostaje aresztowany. Podczas nasłuchania Stokes przyznaje, że rzeczywiście dał Lorelei broń, ale to wszystko. Jest pewien, że nie bała się nikogo, wręcz przeciwnie, uważa, że ktoś inny bał się jej. Strażnicy są pewni winy Stokesa i postanawiają go wygnać. Teraz, gdy zabójca został złapany, decydują się zorganizować pogrzeb dla Lorelei, podczas którego jej trumnę wyrzuca się w kosmos. Christa podchodzi do Golta, aby wręczyć mu medal wojskowy, który znalazł w swojej kajucie, wyjaśniając, że Lorelei zostawiła go tam, a był to prezent od jej chłopaka. Tymczasem drzwi do celi Stokesa tajemniczo otwierają się same, więc korzysta z okazji, aby uciec i odzyskać broń. Z powrotem na ziemi Harris jest skonfrontowany przez dyrektora Warrena, która dowiedziała się o broni i jest wściekła, że Harris próbował to przed nią ukryć. Przypomina mu, że może zamknąć projekt w dowolnym momencie, a ich rozmowę nagle przerywa kolejny alarm. Na statku Gold konfrontuje się z Williamem w sprawie medalu, ponieważ wie, że należy on do obecnego kapitana statku.
William przyznaje, że miał romans z Lorelei, ale nie zabił jej. W tym momencie pojawia się Stokes, trzymający Norę jako zakładniczkę. Upiera się, że został uwikłany i że ktoś był w jego pracowni podczas burzy, ponieważ zauważył ślad stopy, którego wcześniej tam nie było. Nagle śluza powietrzna otwiera się sama, więc Gold korzysta z rozproszenia, aby powalić Stokesa, podczas gdy William zabiera Norę do innego pomieszczenia. Gold i Stokes walczą o broń, ale gdy śluza powietrzna otwiera się coraz bardziej, Gold decyduje przytrzymać się ściany, podczas gdy Stokes zostaje wciągnięty w przestrzeń kosmiczną. Po wielu upadkach Stokes jest zszokowany, kiedy ląduje na dmuchanym materacu, gdzie grupa ludzi usypia go i zabiera. Warren patrzy z daleka wraz z Harrisem, który obiecuje, że ma wszystko pod kontrolą. Okazuje się, że w niebowstąpienie to symulacja, statek jest przechowywany w budynku. Jak realne byłoby przeprowadzenie tej misji? Nikt na statku nie zna prawdy. Wszyscy myślą, że są w kosmosie dzięki ekranom gwiazd na oknach i przypadkowym incydentem kosmicznym, który Harris powoduje maszynami, aby utrzymać iluzję. Stokes jest poddany szeregowi testów, a następnie zostaje zamknięty jako szaleniec. Wkrótce potem Warren wysyła Samanthę, konsultantkę do spraw bezpieczeństwa, która będzie śledzić sytuację, ponieważ nie sądzi, że Stokes jest winny, a na wolności jest morderca. Tymczasem w jednym z wielu pomieszczeń z generatorami tajemnicza osoba przygotowuje bombę i pisze No Future na ścianie. Chwilę później bomba wybucha w pobliżu laboratorium Terra. Niektórzy pracownicy odnoszą obrażenia, ale na szczęście nie ma ofiar śmiertelnych. Harris i Samantha widzą eksplozję z zewnątrz i muszą się cofnąć. Gdy statek wypuszcza płomień, Gold, William i Duke znajdują graffiti No Future i postanawiają powiedzieć wszystkim, że eksplozja była wypadkiem. Samantha próbuje porozmawiać ze Stokesem, ale ten ją atakuje i odmawia odpowiedzi na jakiekolwiek pytania po tym, jak zostaje ocalona przez strażników. Później Samantha spotyka się z Warren, aby powiedzieć jej, że Harris twierdzi, iż eksplozja była wypadkiem. Samantha uważa również, że dzieje się tu coś więcej niż eksperyment socjologiczny. Warren potwierdza, że wysłała Samanthę, ponieważ chce, aby odkryła prawdę z eksperymentem, a śledzenie morderstwa to tylko dogodny pretekst. Gold nadal prowadzi śledztwo, ponieważ również uważa, że Stokes jest niewinny. Udaje się do Dwighta, odpowiedzialnego za generatory, aby zapytać go o eksplozję. Dwight wpada w panikę, bo myśli, że zostanie aresztowany i uderza Golta, następnie ucieka. Chwilę później William i Duke odwiedzają Golta w izbie chorych, informując go, że nie mogą znaleźć Dwighta nigdzie. Odkryli również, że brakuje kolejnego generatora, więc może nadchodzić kolejna bomba. W tym samym czasie Krista mówi Ofelii, że boi się, bo nadchodzi coś złego. Wkrótce potem Gold informuje Williama, że przeprowadził badania i odkrył, że pożar w roku trzydziestym pierwszym był również wynikiem bomby z generatorem, a nie wypadku. Dwight wtedy jeszcze nie istniał, więc uważa, że może być cały zespół sabotażystów, którzy są obecni od dłuższego czasu.
A Lorelei ich odkryła, dlatego ją zabito. William upiera się, że Stokes zabił Lorelei i nakazuje Goultowi skoncentrowanie się na odnalezieniu Dwighta. Wtedy James podchodzi do Goulta, aby wręczyć mu taśmę, którą Lorelei schowała w wodzie, i powiedzieć mu, że Dwight jest na pokładzie dwudziestym trzecim, tam gdzie miała miejsce stara eksplozja. Tymczasem tajemnicza osoba jest widziana. Przygotowując kolejną bombę, Goult idzie sprawdzić pokład dwudziesty trzeci, co sprawia, że Harris wpada w panikę, ponieważ ta część jest tak uszkodzona, że można usłyszeć odgłosy z zewnątrz. Do czasu, gdy Goult odejdzie, cały zespół musi zachować całkowitą ciszę. Goult znajduje zabawkową rakietę na podłodze, która przywołuje bolesne wspomnienia z dzieciństwa, ponieważ rodzice zginęli na skutek eksplozji na pokładzie dwudziestym trzecim, tak jak Lorelei. Gdy Goult idzie dalej, Harris zbliża się do statku i przypadkowo robi trochę hałasu. Goult uderza w ścianę, aby sprawdzić, czy hałas to tylko echo. I zaczyna przypominać sobie, jak patrzył tu będąc dzieckiem. Jego matka znalazła go i ochroniła przed eksplozją, gdy ta nastąpiła. Trochę głębiej w pomieszczeniu Goult znajduje bombę i Dwighta, który odpycha go od niej, uruchamiając ją. Okazuje się, że Stokes był ojcem Dwighta, a teraz chce zemsty za jego śmierć. Na zewnątrz Harris prosi wszystkich o ewakuację, nie zwracając uwagi na Goulta, ponieważ projekt jest ważniejszy. Goult skacze na Dwighta, aby z nim walczyć i po pewnym starciu odzyskuje zdalne sterowanie i wyłącza bombę. Zbiornik tlenu Dwighta pęka w trakcie walki, więc gdy Goult biegnie na zewnątrz i opróżnia pomieszczenie z powietrza. Dwight umiera, później Samantha znajduje stronę internetową konspiracyjną, która pokazuje, że kilku naukowców jest zaangażowanych w projekt i zniknęło lub zmarło w latach sześćdziesiątych. Postanawia skontaktować się z administratorem witryny. Tego samego wieczoru Krista śni o naszyjniku Juliet, podczas gdy Harris wraca do domu i daje naszyjnik swojej żonie, potwierdzając, że ma kontakt wewnętrzny statku. Kilka dni później załoga przygotowuje się do corocznych szczepień. Kiedy nadszedł czas Kristy, nie chce przyjąć szczepionki, zaczyna panikować, krzycząc, że to trucizna. Ophelia bierze zastrzyk jako pierwsza, żeby pokazać jej, że jest w porządku. Ale chwilę później zaczyna mieć atak padaczkowy. Samantha, co się dzieje? Ale Harris zapewnia, że Ophelia miała tylko reakcję alergiczną na zastrzyk przeznaczony dla Kristy, ponieważ każdy zastrzyk jest dostosowany indywidualnie. Później w izbie chorych Krista mówi Juliet i Goultowi, że to jej wina, że Ophelia jest chora. Bała się zastrzyków, ponieważ widziała faceta coś wkładającego do butelek, a Ophelia zaoferowała jej towarzystwo. Widziała to wszystko we śnie i przysięga, że mężczyzna, który manipulował zastrzykami, to ten sam, którego widziała z Lorelei w tunelach, co także się spełniło. Krista jest pewna, że ten mężczyzna jest wciąż na statku. Tymczasem Harris ogląda nagranie paniki Christy. Zdumiewają go jej parametry życiowe, ponieważ od osiemdziesiątego trzeciego roku nie mieli osoby z tymi markerami genetycznymi. Kiedy pewien mężczyzna otrzymał niewłaściwy zastrzyk, jego układ immunologiczny zaczął atakować samego siebie, ponieważ nie otrzymał swojego zastrzyku. I teraz Harris martwi się, że Krista przejdzie przez to samo, wlewając zawartość zastrzyków do mleka Kristy. Ale ona czuje, że próbują ją oszukać i rozlewa mleko na podłogę, patrząc prosto w kamerę. Tymczasem Samantha spotyka się z Ewą, osobą odpowiedzialną za internetową stronę konspiracyjną. Pokazuje dowody na siedemdziesięciu naukowców, którzy zniknęli i dodaje, że projekt wykorzystał zaawansowaną inicjatywę edukacyjną Kennedy'ego, aby porwać dzieci i użyć ich rodziców do projektu. Ewa rozmawiała z jednym z rodziców, który szukał swojej córki przez pięćdziesiąt lat i wierzył, że klucz do wszystkiego tkwił w Abrahamie. Juliet sprawdza wszystkie składniki zastrzyków, ale nie znajduje żadnych śladów manipulacji. Krista spędza czas samotnie na plaży, kiedy nagle podchodzi do niej mężczyzna, który chce jej zrobić zastrzyk siłą. To człowiek pracujący dla Harrisa od wewnątrz, a gdy Krista próbuje uciec, Harris zamyka wszystkie drzwi. Tajemniczy mężczyzna znajduje Kristę w laboratorium, a kiedy się do niej zbliża, rani rękę o narzędzie laboratoryjne. Krista buntuje się przeciwko jego chwytowi, a jej gniew sprawia, że telepatycznie powoduje eksplozję żarówki, dając sobie szansę na ucieczkę. Harris nie jest zszokowany, wiedząc, że dziewczyna ma moce, ponieważ to właśnie przewidział Abraham. Później Krista spotyka Golta i mówi mu, że plamy krwi na jej ubraniach pochodzą od jej napastnika. Juliet używa tej próbki krwi do porównania jej z bazą danych, a to zajmie trochę czasu. Jest również zaniepokojona liczbą białych krwinek u Kristy, ale dziewczyna odmawia przyjęcia zastrzyku. Gold idzie zobaczyć Kristę i przekonuje ją, że już nie chce zastrzyku. Gdy Robert pyta, co Krista widziała, zaczyna wspominać wydarzenia, które nie powinna znać, takie jak jedenastego września, wojna na Bliskim Wschodzie, czy zabójstwo Kennedy'ego. Zauważa także, że Robert to mężczyzna, którego widziała z Lorelei w tunelach. Robert natychmiast podaje jej zastrzyk, aby ją uśpić, po czym zwraca się do kamery, zastanawiając się, co teraz zrobić, skoro sekret wyszedł na jaw. Harris jednak nie martwi się, bo następnego dnia Krista niczego nie pamięta. Robert informuje Golta, że krew na sukience Kristy należy do asystenta laboratorium, Juliet. Strażnicy postanawiają go aresztować, ale gdy wchodzą do pokoju, odkrywa, że facet zrobił to dla nich. Zakończył swój żywot. Jest rana na jego ramieniu potwierdzająca opowieść Kristy. Harris mówi Samancie, że to oczywiście nie jest morderstwo.
Ale ona nie jest przekonana. Następnie zaczyna wspominać wiele wskazówek, które znalazła, przeglądając nagranie ze statku. Myśli, że Stokes miał rację, mówiąc, że pistolet został podłożony, a Harris ma człowieka z załogi, który zabił tego faceta, aby wyglądał na winnego, ale Harris nadal temu zaprzecza. Gold informuje Williama, że przeszukali pokój asystenta i zapytali wokół, ale nie znaleźli żadnych wskazówek związanych z sabotażystami. Obecna teoria mówi, że czuł się winny za podanie Ophelii niewłaściwego zastrzyku, ale to zbyt wygodne. Kilka dni później załoga urządza przyjęcie, aby ogłosić, że z powodu niedawnych śmierci trzy szczęśliwe pary będą mogły mieć dzieci, aby utrzymać populację statku. Tymczasem Krista budzi się w środku nocy, ponieważ słyszy dźwięk kobiecego chichotu. Podąża za hałasem w dół korytarza i znajduje ducha Lorelei, który przerywa przyjęcie tuż przed rozpoczęciem odtwarzania nagrania jej romansu z Williamem. Duch mówi Christie, aby odwróciła wzrok, ale dziewczyna zaczyna krzyczeć ze strachu. Harris sprawdza nagranie i cieszy się, widząc, że Krista zareagowała przed rozpoczęciem odtwarzania wideo, co oznacza, że jej moce stają się silniejsze. To jest rezonans morficzny, który przewidział Abraham, że pojawi się w trzech pokoleniach, a Krista jest katalizatorem. Prawdziwym celem projektu zawsze było wywołanie u osoby takich mocy. Następnego dnia Huyet zabiera Kristę do laboratorium, aby przeprowadzić badania. Krista wyjaśnia, że czasami ma uczucie powstrzymywania oceanu. Tymczasem Samantha podchodzi do Carillo, aby wyjaśnił mu system małżeński na statku. Okazuje się, że załoga nie może wybierać, kogo chce poślubić. Komputer dokonuje wyboru zgodnie z genetyką, aby zagwarantować zdrową populację. To również komputer wybiera, kto będzie miał dzieci. Aby uniknąć niechcianych ciąż, załodze wszczepiają implant, ale niektórzy z nich go siłą usuwają. Niechciane dzieci nazywane są niewybranymi i wysyłane są na dolny pokład. Tak było w przypadku syna Stokesa Dwighta. Podczas mowy Carillo Samantha kradnie jego kartę magnetyczną. Ich rozmowę przerywa przybycie Warren, która przeczytała raport Samanthy i nie jest z niego zadowolona. W międzyczasie pielęgniarka przynosi Stokesowi jego leki, a Stokes w końcu czuje się na tyle silny, aby ją obezwładnić. Podczas gdy Warren i Harris kłócą się, Samantha korzysta z okazji, aby zakraść się i odwiedzić Stokesa, który również ją obezwładnia. Chwilę później Samantha budzi się, aby odkryć, że jest przywiązana w szatni. Stokes zabiera ubranie i nóż, aby zmusić Samanthę do zabrania go do kapitana, ponieważ wciąż sądzi, że jest na statku. Samantha prowadzi Stokesa do hangaru i mówi mu prawdę, co powoduje u niego załamanie psychiczne. Następnie Samantha odciąga Stokesa, gdy ludzie z organizacji Warrena przybywają, aby aresztować Harrisa, a Warren przejmuje dowodzenie nad projektem. Gold sprawdza Kristę, która wciąż przechodzi przez szereg testów. Korzysta także z okazji, by zapytać Roberta o nagrania. Sprawdzając systemy, Robert potwierdza, że to kod Williama.
Przesłał wideo, co nie ma sensu. W międzyczasie Krista nadal słyszy głos wołający jej imię. Emily jest jedną z wybranych kobiet, która może mieć dziecko i usuwa sobie implant. Duke rozmawia o ich przyszłości i chce upewnić się, czy Emily go kocha, ponieważ zauważył, jak spojrzenia wymieniają między sobą. Milczenie Emily potwierdza romans, a wściekły Duke idzie skonfrontować się z Goltem. Krista znowu widzi ducha Lolei i podąża za nią z laboratorium na plażę, gdzie znajduje Duke'a i Golta walczących. Chcąc jej powstrzymać, nieświadomie uwalnia swoje moce i poraża prądem Duke'a. Nie wiedząc, jak to zatrzymać, traci kontrolę i wysyła prąd przez cały statek, wyłączając go. Elektryczność również trafia w Warren i jej ludzi, zabijając kilku z nich. Warren sądzi, że to było zaplanowane przez Harrisa, ale on szybko wyjaśnia, że nic w tym budynku nie jest tak potężne. A moc Kristy, czyli następny krok w ewolucji ludzkiej. Zaintrygowana tym konceptem Warren prosi swoich ludzi, aby puścili Harrisa. Tymczasem na zewnątrz Stokes znajduje pomnik ze wszystkimi ludźmi, którzy zginęli na statku i traci zmysły, gdy widzi imię swojego syna. Samantha wyjaśnia, że uwolniła go, ponieważ chce, aby pomógł jej zniszczyć projekt. Nagle strażnik ich znajduje i próbuje ich aresztować, ale Samantha i Stokes wspólnie obezwładniają go przed ucieczką samochodem. Odkryją, że Samantha krwawi, więc zatrzymują się w sklepie po zaopatrzenie. Stokes prosi o najmocniejsze leki i krzywdzi pracownika, aby je dostać bez recepty. Następnie ukrywają się w motelu, aby zadbać o ranę Samanthy. Krista znajduje Golta, również nieprzytomnego, i budzi go, zanim znika. Następnie Gold widzi, jak Duke się zbliża, zanim ponownie traci przytomność, tylko po to, aby obudzić się później w sali medycznej. Ze względu na brak zasilania panuje chaos, ponieważ myślą, że są zagubieni w kosmosie, a okazuje się, że Abraham zaprogramował światła gniazdowe do reaktora jądrowego statku, tak aby iluzja nie została przerwana nawet podczas awarii zasilania. Warren prosi Harrisa, aby naprawił priorytetowo zasilanie, aby znów mieć oko na statek, a Harris postanawia również podłączyć się do reaktora jądrowego. W międzyczasie William koordynuje przegląd uszkodzeń na statku. James patrzy na ekran telewizyjny i zauważa dziwne obrazy na ekranie. Próbuje powiedzieć Robertowi o tym, a ten obwinia to usterki systemu, aby zmienić go z tropu. Po odejściu Jamesa Robert przecina kable, aby przestać odbierać transmisję z zewnętrznego świata. Zauważa to również Harris, który ogłasza, że jest problem. Zakłócacze sygnału nie są podłączone do stałego źródła zasilania statku. Zostały dodane lata później, gdy świat stał się cyfrowy, co oznacza, że iluzja może zostać wkrótce przerwana. Harris będzie musiał uzyskać bezpośredni dostęp do zakłócacza, a Warren mówi mu, żeby wziął ze sobą Carillo, który w rzeczywistości pracuje dla niej. Samantha spotyka się z Ewą, aby poprosić ją o pomoc w opuszczeniu kraju i ujawnieniu prawdy o Ascension. Wracając do motelu, Ewa spotyka Stokesa, okazując współczucie za trudne życie, jakie prowadził na niższym pokładzie. Podczas gdy Stokes idzie po swoje rzeczy, Samantha zauważy, że nigdy nie mówiła Ewie o niższym pokładzie, co oznacza, że pracowała dla Harrisa od samego początku. Strona internetowa została stworzona celowo, aby sprawić, że wszelkie tropy Wyglądają jak szalona teoria spiskowa. Aby ją uciszyć, Ewa strzela do Samanty, a następnie rusza za Stokesem, ale ten ucieka przez okno łazienkowe. W szpitalu statku zbiera się dużo ludzi cierpiących na hiperkapnię spowodowaną awarią systemu jakości powietrza. Ponieważ wszyscy hydraulicy są zajęci pracą przy generatorach, William i Gold idą na niższy pokład, aby spróbować naprawić filtry dwutlenku węgla, ale niestety nie można ich tak prosto naprawić. Harris zdał sobie sprawę z tego samego problemu dotyczącego filtrów, a Warren martwi się, że Krista umrze, więc wysyła jednego ze swoich ludzi, aby zabrał ją ze statku. William i Gold odmawiają poddania się i postanawiają zdobyć dwutlenek litu, aby rozproszyć go po statku przez wentylację, co pomaga wszystkim poczuć się lepiej. Jednak Gold nagle zaczyna widzieć Lorelei, ponieważ również rozwija rezonans i podąża za nim na zewnątrz. Robert szuka Christy i znajduje ją na plaży, gdzie wyjaśnia, że Lorelei powiedziała jej, że wszystko jest fałszywe i że zostanie zabrana ze statku. Czuje, że teraz nadchodzą, więc ucieka. Robert idzie za nim i potwierdza, że zabił Lorelei, gdy dowiedziała się prawdy, ale chce również, aby Krista poszła z nim, ponieważ nie chce, aby stała się królikiem doświadczalnym. W tym momencie poplecznik Warrena pojawia się i łatwo obezwładnia Roberta, gdy ten próbuje stanąć mu na drodze. Następnie poplecznik chwyta Krista, ale zanim może ją zabrać, Lorelei przynosi Golta i atakuje poplecznika. W trakcie walki dwóch mężczyzn przestrasza Kristę, która uwalnia całą swoją moc, powodując zniknięcie ich obu. Wszystkie obrazy znikają z kamer monitorujących, a gdy Warren przechodzi przez most, aby sprawdzić, co się dzieje, Harris zrzuca ją, aby ją zabić. W międzyczasie Goltowi udaje się teleportować do nieznanej planety. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.